Siemanko, były już słuchawki haylou T szesnaście na moim kanale, teraz czas na haylou T siedemnaście, które na pierwszy rzut oka zresztą wyglądają jak typowe sportowe T W S-y. Czy nadają się do czegoś jeszcze niż tylko bieganie bądź jakieś inne sporty? Czy warto je kupić? Tego dowiecie się oglądając ten film. Aha, zapomniałbym, na koniec konkurs do wygrania właśnie te słuchawki o wartości w tej chwili około dwieście złotych. haylou T siedemnaście, nowiutkie, zapakowane, także myślę, że warto. Oglądajcie bardzo uważnie ten odcinek, aby odpowiedzieć na pytanie konkursowe. Jedziemy z tematem. Na początku szybki unboxing. Pudełko jest, można już powiedzieć, typowe dla haylou. Na białym tle mamy na froncie słuchawki i logo haylou. Mamy również informację, że będziemy mieli tu do czynienia z kodekiem Bluetooth Qualcomm A P T X. Oczywiście, aby dźwięk był odpowiedniej jakości, również smartfon powinien obsługiwać ten kodek. Z tyłu pudełka mamy standardowo specyfikację i w zasadzie to by było na tyle. W środku małe zaskoczenie, a w zasadzie dość duże, bo etui na te słuchawki jest po prostu bycze. Oczywiście kształt i wielkość samych słuchawek ma na to niemały wpływ. Nie są to przecież pchełki. W środku znajdują się słuchawki, ale zaraz do nich przejdziemy. W pudełku są również wymienne gumki, kabel do ładowania oraz instrukcja. Etui ładujące jest naprawdę dobrej jakości. Czuć, że jest porządnie wykonane. W środku znajdziemy diody informujące nas o poziomie naładowania słuchawek. Szkoda, że diody znajdują się w środku etui, a nie na zewnątrz. A skoro o tym mowa, to słuchawki ładują się około dwie godziny, natomiast etui około trzy. Fajną opcją jest znowu możliwość ładowania indukcyjnego, jednak tutaj czas ładowania oczywiście wydłuża się o średnio godzinę. Słuchawki są również dobrze wykonane. Tworzywo jest miłe w dotyku, część, którą zakładamy na ucho, nie wpija się nam w ciało nawet po dłuższym noszeniu. Kolejną zaletą takiego sportowego zaczepu jest to, że słuchawki nie wypadną nam z uszu nawet podczas biegania czy uprawiania innego sportu. haylou T siedemnaście są wodoodporne, jednak jest to tylko I P X siedem, co pozwala na zanurzenie do jednego metra przez trzydzieści minut. Fajnie, że po założeniu słuchawek na uszy są one automatycznie rozpoznawane podczas ich ściągania. Utwór muzyczny się pauzuje, a przy zakładaniu wznawia. Czas działania słuchawek na pełnej głośności to około cztery i pół godziny, więc myślę, że jest naprawdę dobrze.
Parowanie odbywa się dość szybko i sprawnie, warto jednak ściągnąć aplikację haylou, aby mieć dostęp do opcji ustawień. Można również podejrzeć, ile procent naładowania ma każda słuchawka, czy nawet etui. Jakość dźwięku słuchawek haylou T siedemnaście określiłbym na naprawdę dobry. Słuchawki kosztują w tej chwili około dwieście złotych i jest to cena adekwatna do jakości. Dźwięk jest naprawdę czysty, mnie brakuje jednak troszkę więcej basu. Można ewentualnie pogrzebać w jakimś korektorze i troszkę podbić właśnie te niskie tony. Głośność stoi na wysokim poziomie. Myślę, że pod tym względem nie będzie nikt miał powodów do narzekań. Haylou oczywiście umieścił przyciski dotykowe, dzięki którym możemy przewijać i przełączać utwory, czy je pauzować i wznawiać. Podwójna redukcja hałasów D S P i C V C również nie zawodzi, choć mam wrażenie, że wyglądało to ciut lepiej choćby w haylou T szesnaście. Rozmowy stoją na naprawdę dobrym poziomie, zawsze bardzo dobrze słyszałem rozmówcę. Druga strona również nie miała problemu ze zrozumieniem mnie. Słuchawki haylou T siedemnaście to tak naprawdę słuchawki uniwersalne. Będą one odpowiednie nie tylko dla sportowców, ale też dla osób, które po prostu chcą posłuchać muzyki na dobrej jakości słuchawkach. A ten zaczep na uszy może być dodatkowym atutem tak naprawdę dla osób, którym wszystkie słuchawki wypadają z uszu. A teraz obiecany konkurs. Jeśli chcesz wygrać nowiutkie, zapakowane słuchawki haylou T siedemnaście, musisz zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i kliknąć dzwonek. Zalajkować ten film i udostępnić go na swoim profilu na Facebooku. Polubić moją stronę na fejsie, link będzie w opisie pod filmem. Odpowiedzieć na pytanie konkursowe i poprzedzić je słowem konkurs w nawiasie. A pytanie brzmi: jaki rodzaj sportu uprawiałbyś w słuchawkach haylou T siedemnaście, gdybyś je wygrał? Konkurs będzie trwał siedem dni od daty publikacji tego filmu. Zwycięzcę ogłoszę, myślę, tak około dwa trzy dni po zakończeniu tego konkursu. Zwycięzcą będzie oczywiście osoba, której komentarz spodoba mi się najbardziej. Subujcie kanał, klikajcie koniecznie dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, no i powodzenia przede wszystkim. Na razie.